Siemaneczko, z tej strony DIIM2 i dzisiaj chciałem podsumować drugi dzień dropu piłek, 21, 23. Wiecie co? Ja dawno nie nadrobiłem tak mało piłek, naprawdę, ja się zastanawiałem, czy ja mam w ogóle szansę nadrobić 10 piłek. Dropiąc na mapach 90+, nie byłem w stanie wydropić nawet, nie wiem, 20. To było coś dla mnie bardzo dziwnego, bo będąc w grocie, te piłki leciały średnio co drugi, co trzeci buff, czyli co trzeci resp, tak? No drugi, trzeci resp. No i tutaj było bardzo podobnie. Licząc wszystkie respy, które wybiłem, no to powiem wam, że najgorzej... Dobra, powiecie mi, mogłeś iść na lemury. No właśnie, mogłem iść na lemury. Słyszałem, jak dropi na lemurach, to było bardzo podobnie i było masę, masę ludzi. A tutaj było też tych potworków całkiem ok i było można sobie podrobić. Ja potem poleciałem jeszcze w inne miejsca, by sprawdzić, jak to tutaj naprawdę wygląda. I niestety moim zdaniem piłki coś się popsuły. 23:30 i powiem wam, że poszedłem, stwierdziłem, że pójdę zobaczyć, jak to wygląda. No już na koniec, tak, na sam koniec to na lemury. No i faktycznie, no to znaczy nie, przepraszam, 22:30 poszedłem na lemury i pobiłem chyba z 5-6 spotów, nie wydropiłem nic, więc już stwierdziłem, że sobie daruję i pójdę oddać to, co mam. Słyszałem, że niektóre osoby wydropiły 3-4 piłki, które dropiły w M1. Brawo! Olali kompletnie z eventem piłkarskim M1. I tak trochę, no... Jest dużo eventów, nie można mówić, że nie ma, ale jest bardzo specyficznie to zrobione, że jest event, ale jest bardzo mało szczęśliwców, którzy mogą zrobić coś z danym eventem tak naprawdę. A taka piłka na sam początek jest bardzo wielkim, no, zarobkiem, bo to jest około 13 milionów. No to 13 milionów, jak ktoś wydropi na piątym levelu, no to ma hajsu do 40 poziomu. Naprawdę. A jak będzie chciał sprzedać oczywiście za 13 kk, a jak będzie chciał otworzyć i wydropi Radę Pustelnika, no to niestety będzie w nosie, bo nie zrobi nic. Ale jak wydropi białą perłę, to ma 50 milionów do przodu i to myślę, że starczy bez problemu do 50 poziomu i będziesz to... No dobra, 35 jakiś ekwipunek typu FMS plus 9 strasznie do miksu. No i to by było na tyle. Riposty jeszcze nie przeczytałem, mam już 3 wirki. No widzicie, na CH1 całkiem dużo ludzi. Piszcie, jak wam poszło w sobotę i w niedzielę. Następne, jak będą eventy, będą informowane na fejsie, więc do zobaczenia, pozdrawiam serdecznie, DIIM2.